Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób pozamykać oczka w robótce, tak żeby wykończenie było proste i w miarę równe i schludne. Pierwsze oczko przekładam na prawy drut bez przerabiania, drugie oczko przerobię na prawo. I to, co teraz robię, to oczko, które było jako pierwsze, przenoszę sobie nad oczkiem drugim przerobionym. O, w ten sposób. I powtarzam tę czynność znowu, czyli kolejne oczko znów przerabiam na prawo. I oczko, które siedzi drugie na prawym drucie, przenoszę nad tym nowo przerobionym. Po prostu ono tworzy taką pętelkę wokół tego nowego oczka. I jeszcze raz to samo. Przerabiam kolejne oczko. I oczko, które jest pierwsze tutaj z prawej strony, przenoszę nad tym nowo przerobionym. Jeszcze raz. Przerabiam i przekładam. Przerabiam i przekładam. Zwróćcie uwagę, że tutaj brzeg, który tworzy mi się na końcu robótki, to jest taki ładny łańcuszek, więc będzie to wyglądało estetycznie. Jest to niezbyt rozciągliwy brzeg, więc nie nadaje się na przykład do ściągaczy, żeby w tak prosty sposób go przerabiać, ale do szala, czy do komina, czy na przykład można też wykorzystać go w kocyku, jak najbardziej tak. Mam teraz do przerobienia ostatnie dwa oczka i tym samym sposobem przerabiam i następnie przekładam prawe oczko nad lewym. I ostatnie oczko, które mam tutaj, muszę sobie obciąć kawałek i przewlekam ten ogonek przez oczko ostatnie, które mi zostało. Zaciągam delikatnie i robótka jest już zakończona. Mój szalik jest już gotowy i oczka brzegowe tutaj przy zakończeniu robótki wyglądają bardzo estetycznie.